dwudziestego czwartego października w kinie Remus w Kościerzynie odbyła się czwarta edycja konferencji Bądź sobą, jestem tobą, organizowana z okazji Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie. Wydarzenie to, cieszące się rosnącym zainteresowaniem, stało się miejscem spotkania zarówno specjalistów z zakresu zdrowia psychicznego, jak i osób szukających wsparcia oraz wiedzy na ten temat. Inicjatorem obchodów Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie w województwie pomorskim jest Piotr Harchaj z Pomorskiej Koalicji na Rzecz Zdrowia Psychicznego.
Coraz więcej osób doświadcza tego kryzysu psychicznego. My chcemy zaprosić mieszkańców, żeby zastanowili się nad tym, czy na co dzień nie stygmatyzują osób chorujących psychicznych, ale czasami czy nie wstydzimy się sami prosić o pomoc, doświadczając kryzysu, i zachęcamy do tego, żeby odmieniać głowy, żeby być otwartym na inność i też być uważnym, bo każdy z nas ma prawo do kryzysu i każdy z nas ma prawo prosić o pomoc, a co pokazują statystyki, co trzeci z nas doświadczał albo aktualnie doświadcza lub w przyszłości będzie doświadczał kryzysu psychicznego.
Funkcjonowanie takich centrów zdrowia psychicznego jak w Kościerzynie zmniejszyło ilość hospitalizacji pacjentów. To znaczy oni nie są zabierani ze swojego środowiska rodzinnego i bardzo znacznie rozszerzyliśmy też jakby możliwość udzielania pomocy czy w przychodni, czy w domu u pacjentów. Że pacjenci żyją, staramy się, żeby pracowali nadal w, w środowisku swoim, a nie byli izolowani w oddziale psychiatrycznym.
Oprócz wykładów i porad specjalistów miały także miejsce występy artystyczne, które dodały wydarzeniu wyjątkowej atmosfery. Na scenie pojawił się Jacek Jurga, podopieczny Fundacji Burego Misia, oraz Monika Górska grająca na akordeonie.
Że tak pięknie żyć razem.
Dodatkową atrakcją był występ fantastycznej grupy młodzieży kościerskiej działającej przy Kościerskim Domu Kultury pod przewodnictwem Grzegorza Daszkowskiego.
Wracają do swych gniazd.